Mama często opowiadała, jak ukrywali się w Spytkowicach w lesie właśnie w pierwszą noc wojny. I znalazłem notatkę w najnowszej książce Jordanów 1939, Historia i pamięć pierwszej bitwy 10. Brygady Kawalerii. Znalazłem notatkę, która potwierdza tą opowieść. Spieszony pluton konnych zwiadowców porucznika Janickiego zaznaczył to. Piechurzy wraz z obsługą CKM-u Maksym WZ-08, który przewożono na Biedce, wyruszyli do odległego o 2,5 kilometra od miejsca zakwaterowania, położonego pośród zalesionych wzgórz przysiółka Sidzinka Mała. Tu skierowali się według mapy na południe do lasu, na mapach WIG opisanego na słowackiej drodze, i wkrótce osiągnęli grzbiet górski w rejonie wzgórza 787. W lesie napotkali grupę mieszkańców Spytkowic, którzy w gęstwinie chcieli przeczekać okres przemarszu wrogich wojsk. Wziąwszy spośród nich przewodnika 19-letniego Jana Niedźwiedzia, pluton wkrótce wyszedł na skraj lasu nad rolą Zamarówka. I to jest właśnie miejsce dokładnie określone nawet na mapie. Tydzień czasu, mama miała wtedy 7 lat, razem z bratem, z ciocią i wujkiem i całą grupą ludzi z wozami ukrywali się właśnie i wiele faktów zostało teraz potwierdzonych.